Drogie rybki, robimy sobie dzisiaj czytanie od czwartku do niedzieli. Karta po lewej jest na czwartek i piątek, to jest karta gwiazdy. O niej się mówi, że reprezentuje znak wodnika. Być może masz osobę, która jest przyjaźnie do ciebie nastawiona spod tego znaku zodiaku, czy to kobieta, czy mężczyzna. No i druga rzecz, piękna karta miłości zmysłowej. Zobaczcie, ta naga dziewczyna za chwilę najprawdopodobniej zaczerpnie wody z tego krystalicznie czystego źródła i będzie tę wodę przelewać pomiędzy dzbanami. No a woda jest symbolem nowego życia. No i druga rzecz, którą o dziwo zauważamy dopiero po chwili, że we włosach, na ramieniu wplątany stoi bocian. No to jak się pewnie domyślacie, jest to wskazówka o możliwej ciąży w waszej relacji. No a na weekend mam kartę wieży dla was. Na tej karcie ta wieża jeszcze stoi, ale w kartach Before Tarot widzimy coś na moment, zanim się wydarzy. No i domyślamy się, że ta wieża się rozwali. Pomyśl na spokojnie może w weekend, mam nadzieję, że nie pracujesz. Co w twoim życiu już nie pracuje dla ciebie, co nie działa, co wymaga zbudowania czegoś od podstaw. Tak jakoś mi się kołacze, może nie współpraca z innym wspólnikiem, może inaczej poukładanie priorytetów w pracy, może potrzebna jest jakaś zmiana. No i co, drogie rybki, to nie będę się więcej rozgadywać, bo czuję, że to już wszystko. Pozdrawiam serdecznie, dobrej reszty tygodnia i weekendu.